I pochwalam naszych kibiców, dzieci. Jakie napisy pojawiły się na stadionie kibiców Wrocławia. Jesteście debeciaki. Bo to w Polsce pomija, a na zachodzie portale jeden po drugim komentuje i popierają. I są za Polakami. Zrobili taki plakat z krzyżowcem, z mieczem stoi i ci łódkami płyną. Jaki napis był na stadionie Lecha Poznań. Pamiętacie, jak pan Tusk chciał się rozprawić z kibolami? Co im przypisywano i tak dalej. Tylko, chłopy, przypominam o spowiedzi i mszy świętej. Wiecie, o co chodzi. To do kibiców mówię, bo to się łatwo, to mają duszę na Boga dosyć otwartą. Tylko spowiedź i msza święta. Jeśli byście czasami mocno nabroili, to wiecie, Misericordias Domini in aeternum cantabor. Więc pochwała polskich kibiców. Chłopy, jestem z wami. Jak kiedyś zorganizujecie, kibice polscy, zjazd na Grzechynię, to na naszych błoniach odprawię dla kilku tysięcy uroczystą mszę świętą, a działa na pustelni z wielką radością na waszą cześć przemówią.